Michał Budzyński, Poker Team Lublin.
Fajny mecz do oglądania, 1-0. Wczoraj też był taki mecz 1-0, też był bardzo ciekawy i ten również potwierdza, że nie tylko bramki w futsalu są ciekawe. Nie wykorzystaliście szansy, jakie tak naprawdę dał wam przeciwnik, faulując was zbyt często. Jak podsumujesz ogólnie to spotkanie?
Było widać na pewno, że obie drużyny nie chcą przegrać tego meczu. Na zero z tyłu chcieliśmy zagrać, nam wygrana dawała już wyjście z grupy. Także myślę, że mecz był bardzo zacięty. Szkoda niewykorzystanych, przedłużonych karnych, ale za chwilę mamy następny mecz, musimy wygrać i żeby wyjść z grupy, także koncentrujemy się teraz już na przyszłym meczu.
Wszystko zależy tak naprawdę ciągle od was, bo jeśli dobrze się spiszecie w meczu, w sumie każde zwycięstwo praktycznie daje wam wyjście z grupy, więc
Tak, 1-0 daje nam drugie miejsce, z tego co już obliczyliśmy, 2-0 pierwsze miejsce, także
tam może być jeszcze różnie, każdy może awansować.
musimy się teraz skoncentrować i garść wziąć, żeby wyjść na ten mecz i wygrać.
Jak podsumujesz ogólnie waszą postawę, gracie na te swoje możliwości, które macie, czy przeciwnicy może są dzisiaj jacyś bardziej wymagający?
Byle jak. Znaczy myślę, że to nasze błędy, przez nasze błędy przegraliśmy mecz, my skupiamy się bardziej na sobie niż na przeciwnikach. Myślę, że słabiej wyszliśmy w tym meczu, słabo zagraliśmy i stąd konsekwencja jest przegrana, także mówię, trzeba się teraz skoncentrować i wyjść na mecz, wygrać, zrobić swoje.
Życzę więc powodzenia i awansu.
Dzięki bardzo.